Stanąłem w kolejce do okienka, w którym wydawali kwestionariusze, wypełniłem kwestionariusz, stanąłem do okienka, w którym przyjmowali kwestionariusze i otrzymałem wezwanie do pokoju, w którym odbywały się rozmowy z kandydatami na licencjonowanych bezrobotnych. Wykształcenie? Spytała kierowniczka, trzymając przed sobą mój kwestionariusz, w którym pierwsze pytanie dotyczyło wykształcenia. Kierowniczka była nowa. Z poprzednią znaliśmy się dobrze, bo organizowałem im kursy komputerowe dla bezrobotnych. Odpowiedziałem. Nigdy się nie wstydziłem swojego wyższego wykształcenia, choć zawsze było mi trochę głupio do niego się przyznawać w otoczeniu, w którym wyższe wykształcenie oznaczało niższe zarobki, a prestiż był mierzony tylko stanem konta i marką samochodu. Ciekawe, że jakość ubrania i wygląd zewnętrzny nie liczyły się zupełnie. Specjalność? Jakoś tak dziwnie zabrzmiała w moich ustach ta historia sztuki w pomieszczeniu, gdzie, jak przeczytałem, najbardziej poszukiwaną specjalnością był operator podnośnika widłowego. Ale pani kierowniczce nie płacili za zdziwienie, więc nie dziwiła się niczemu. Wpisała historię sztuki w swoją kartotekę na komputerze i pytała dalej. Praca po studiach? Najpierw jako nauczyciel akademicki. Czy pan chce poszukiwać pracy nauczyciela akademickiego? Pomyślałem, że właściwie czemu nie? To był może najpiękniejszy okres mojego życia. Teraz mogłyby być z tym pewne problemy. Najbliższy ośrodek akademicki był przeszło 100 kilometrów stąd, ale to był w zasadzie problem Urzędu Zatrudnienia, a nie mój. Zresztą w moim wieku i w mojej gminie równie dobrze mogłem starać się o posadę astronauty albo Miss Polonii. Też bym jej nie dostał. Pani kierowniczka niezrażona pytała dalej. Ile pan chce zarabiać? Pomyślałem, że sobie ze mnie żartuje. Już dawno skończyły się te czasy, kiedy ktokolwiek pytał mnie, ile chcę zarabiać, o ile w ogóle kiedykolwiek były. Pani kierowniczka poprawiła okulary i z daleka pokazała mi jakiś dokument. Tutaj mamy rubryki. Oczekiwane zarobki do 1000, do 3000, powyżej 3000 złotych. No, co mam wpisać? Poprosiłem, żeby wpisała, że oczekuję zarobków powyżej 3000. Potem podała mi druk zgłoszenia na kurs komputerowy. Najpierw chciałem jej wyjaśnić, że to ja takie kursy organizowałem i prowadziłem, ale ugryzłem się w język. Co było, a nie jest, nie pisze się w rejestr. Po drugie, pewno nie byłem najlepszym fachowcem w dziedzinie komputerów, jeśli mnie wyrzucili z firmy komputerowej.
Po trzecie, pani kierowniczka miała przed sobą moje papiery i wiedziała, że pracowałem w firmie komputerowej. To znaczy mogła wiedzieć, gdyby chciała. Widać, nie chciała, więc nie należało jej tej wiedzy uzupełniać. Odbierałem pierwsze lekcje postępowania z kadrami kierowniczymi. Po pierwsze, nie poprawiać. Po drugie, chwalić. Po trzecie, nigdy nie wykazywać własnej inicjatywy, także, a może zwłaszcza w działaniu na rzecz interesu firmy. Albowiem wszystkie znane mi kadry kierownicze uważały i dawały to odczuć, że nawet jeśli robię coś dobrze, to na pewno powodują mną złe intencje. Na przykład ta, że chcę wykazać, że jeżeli ja robię dobrze, to pewno ona, to znaczy kadra kierownicza, robi źle, względnie zrobiłaby to gorzej. O tym, że kadra kierownicza wtedy jest dobra, gdy dobiera sobie dobrych współpracowników, w moim mieście nie wiedziano. W naszej firmie ornitolog fruwał lepiej niż ptaki, z którymi miał do czynienia. Przynajmniej oczekiwano, że ptaki tak będą mówić. Więc w urzędzie pracy nie dyskutowałem z kierowniczką i nawet jednym słowem nie przyznałem się także do informatycznych studiów podyplomowych. Zapytałem tylko, czy kurs jest bezpłatny i co ja mam zrobić, jeśli mieszkam na wsi 20 kilometrów stąd. Kurs opłaca bezrobotnym państwo, a za dojazdy otrzyma pan zwrot kosztów podróży. Może pan wystąpić o bilet miesięczny, bo kurs trwa miesiąc, a zajęcia są 3 razy w tygodniu. To mi bardzo odpowiadało. Mogłem dojeżdżać do miasta za państwowe. Inna rzecz, że poza tym kursem nie widziałem dla siebie specjalnie motywacji dla dojazdów. Ale byłem ciekaw, kto poprowadzi zajęcia. No i mogłem niekiedy spotkać się z córką albo z kimś ze znajomych. Tylko jak sobie pomyślałem o tych znajomych, to jakoś w myślach kolejka chętnych do takiego spotkania mi się nie ustawiała. A córka z pewnością miała lepsze towarzystwo niż bezrobotny ojciec na zasiłku. Ponieważ wyglądało na to, że moja sytuacja stabilizuje się na dość niskim poziomie, musiałem zadbać o zmniejszenie kosztów. W tym celu poszedłem do telekomunikacji, żeby założyć sobie we wsi stacjonarny telefon. Komórka kosztowała mnie za dużo. Zresztą potrzebowałem też łączności internetowej. W ciągu ostatnich 3 lat uzależniłem się od tego systemu tak bardzo, że kiedy trzeba było iść na pocztę, żeby wysłać list polecony, wpadałem w panikę. Teoretycznie od tego mieliśmy w firmie sekretarkę, ale ona wpadała w panikę w każdej sytuacji, kiedy od niej czegoś wymagano i powołując się na dawne związki ze mną, zwalała to na mnie. Nie chcąc przedłużać dyskusji, a chcąc mieć coś załatwione, załatwiałem to sam.
W dziale obsługi klienta telekomunikacji znali mnie dość dobrze, bo często pomagałem załatwiać stały dostęp do internetu klientom, którym zakładaliśmy sieć komputerową. Stąd też bez kłopotów dowiedziałem się, że w mojej wsi są wolne tak zwane pary, czyli telefon mogę w zasadzie dostać od ręki. Podobnie stały dostęp do internetu. Kosztowało to co prawda sporo, ale jeśli miałem teraz pracować samodzielnie, to musiałem mieć stałe łącze, choćby po to, żeby tej roboty szukać. Połączenie radiowe odpadało już na starcie, bo jak wspomniałem, nawet telewizja przelatywała tam górą i można było liczyć tylko na amerykańskie satelity. Wypełniłem odpowiednie druczki i spytałem, kiedy mogę liczyć na instalację. Sekretarka popatrzyła w kalendarz i powiedziała, pewno na początku tygodnia, ale na wszelki wypadek niech pan wpadnie do szefa, znacie się przecież. No, znaliśmy się przecież. Od 20 lat kierował telekomunikacją w mieście, gdzie ciągle załatwiałem jakieś telefony, albo sobie, albo komuś, albo firmom, z którymi współpracowałem. I zawsze były z tym jakieś problemy. Ustrój się zmieniał, technika się zmieniała, ale pan dyrektor trwał i metody miał stale te same. Sekretarka kazała mi czekać, bo szef był zajęty. Po kilkunastu minutach zza dźwiękoszczelnych drzwi zaczął dobiegać rumor i krzyki. Sekretarka nie reagowała i spokojnie rozmawiała przez telefon, umawiając się z koleżanką na popołudniowe zakupy. Hałas narastał. Wreszcie z gabinetu wypadła kobieta z potarganymi włosami, tłumiąc płacz. Za nią wyszedł dyrektor. Bardzo panu dziękuję, kłaniała się płacząca niewiasta, czyniąc wysiłki, by pocałować urzędnika w rękę. Oganiał się dobrodusznie. To będę w poniedziałek i przyniosę oczywiście. Pan do mnie? Zauważył mnie. Proszę. Rozejrzałem się w środku. Nie było widać żadnych śladów niedawnej awantury. Coś się stało? Spytałem ostrożnie. Nie, dlaczego? A, ta kobieta. Usiłowała na mnie coś wymusić, ale jak pan widzi, mnie trudno jest poruszyć, ale już wszystko w porządku. Z trudem umieścił swoje 120 kilo w fotelu za biurkiem i wywołał na twarz coś w rodzaju uśmiechu. U grubych ludzi zawsze przypomina to grymas wysiłku. A pan z czym przychodzi? Wiedziałem naturalnie, że do dyrektora raczej trzeba było przychodzić z czymś, a nie po coś, ale w mojej sytuacji było to raczej niemożliwe. Wyjaśniłem w dwóch słowach, że nie ma na co liczyć, natomiast ja chciałbym liczyć na szybkie załatwienie telefonu. Rozłożył ręce. Jak się da, to się zrobi, ale jak się nie da, trzeba będzie poczekać, są trudności techniczne.
Powiedziałem, że sprawdzałem wcześniej. Wolne numery są, moduły stałych łączy internetowych są, więc tylko technik musi podjechać i zamontować. Pomyślał chwilę i znów się uśmiechnął. Wyglądało to jeszcze gorzej. Wysiłek widać był większy. Ale nie mamy benzyny, proszę pana. Limit się wyczerpał. Musielibyśmy kupić w wolnej sprzedaży, a na to nie ma pieniędzy. Ile? Spytałem krótko. Bo ja wiem, teraz tak wszystko szybko drożeje. Wstałem. Jeśli telefony są i moduły są, to w sprawie montażu pewno mam się umówić z Jurkiem, prawda? Pan mi tylko podpisze zgodę, dobrze?